Jesteśmy w Beskidzie Niskim.
Chronimy lasy i góry przed śmieciami. Górska Odyseja!
Górska Odyseja!
Cześć, witajcie. Nazywam się Dominik Jagieła, jestem ratownikiem Grupy Bieszczadzkiej GOPR, leśnikiem i przewodnikiem górskim. Zobaczcie, jak jest pięknie. Jesteśmy na pograniczu Bieszczadów i Beskidu Niskiego w miejscowości Komańcza. Właśnie wchodzimy na czerwony szlak w stronę Wachalowskiego Wierchu. Zapraszam Was, żebyście przyjeżdżali w te strony. Jest tu naprawdę przepięknie, dziko, jest mega czyste powietrze, ale chciałbym tutaj jedną rzecz podkreślić. Zaczynamy trasę Górskiej Odysei w Beskidzie Niskim. Zwracamy uwagę na śmieci i na problem zaśmiecania przez turystów i przez osoby, które się tutaj pojawiają, terenu. Dlatego prosiłbym Was, jak przyjeżdżacie, zostawcie za sobą tylko dobre wspomnienia i ślady na śniegu, a nie śmieci. Pozdrawiam.